Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Wśród świętych błogosławionych polskich o imieniu Jan, on zajmuje miejsce wyjątkowe. Niestety w Polsce jest mało znany, czczony zaledwie na ziemi, z której się wywodził, a z której wywędrował potem na Morawy. A przecież, jak pisze jeden z jego biografów, winna go znać i kochać cała Polska, z którą łączyły błogosławionego męczennika pochodzenie, język i tak wybitna miłość naszego narodu i naszych świętości. Żył w czasach rozdarcia religijnego Europy po wystąpieniu Marcina Lutra. Za jego życia wybuchła wojna trzydziestoletnia, której stał się ofiarą. Jan Sarkander urodził się 20 grudnia 1576 roku w Skoczowie, w Księstwie Cieszyńskim, skąd pochodził jego ojciec, Grzegorz Maciej Sarkander. Matka natomiast, Helena z Góreckich, była szlachcianką herbu Kornicz, która po śmierci pierwszego męża przybyła do Skoczowa z Moraw. Był to okres nasilonych walk politycznych, społecznych i religijnych. W niektórych publikacjach można spotkać niemiecki odpowiednik jego imienia i nazwiska – Johann Fleischmann. Nazwisko Sarkander było zhellenizowanym przekształceniem niemieckiego Fleischmann, oznaczającego rzeźnika, co odpowiadało ówczesnemu obyczajowi szeroko rozpowszechnionemu w Europie. Jan miał czterech braci, przyrodniego Mateusza oraz rodzonych Wacława, Pawła i Mikołaja, który też został księdzem. Był z braci najmłodszy. Skoczów był opanowany przez protestantów, dlatego ochrzczono go nie w dawnym kościele parafialnym, bo ten zagarnęli innowiercy, ale w małym kościółku nazywanym szpitalnym. Kiedy miał 12 lat, stracił ojca i cały trud utrzymania rodziny spadł na matkę. Wtedy rodzina przeniosła się do Przybora na Morawach, gdzie mieszkał Mateusz Welczowski, przyrodni brat Jana.
Tam Jan uczęszczał do katolickiej szkoły parafialnej, skąd udał się do jezuickiego kolegium w Ołomuńcu. Już wtedy odznaczał się nabożeństwem do Matki Bożej i zapragnął nawiedzić klasztor ojców Paulinów na Jasnej Górze. Zapisał się do prowadzonej przez jezuitów Sodalicji Mariańskiej. Dał się poznać jako uczeń zdolny i bardzo pracowity. Później w tym mieście rozpoczął studia na Akademii Jezuitów, kończąc je w Pradze doktoratem z filozofii. Drugi doktorat z teologii uzyskał w Grazu. Prawdopodobnie decyzję o wstąpieniu do stanu duchownego podjął po śmierci narzeczonej, luteranki Anny Płacheckiej. Niektórzy biografowie są zdania, że Jan ożenił się ze wspomnianą luteranką, inni, że tylko się zaręczył. 22 marca 1609 roku, po ukończeniu studiów teologicznych, Jan Sarkander przyjął święcenia kapłańskie z rąk biskupa ołomunieckiego, kardynała Franciszka Dietrichsteina. Miał wtedy 33 lata. Biskup przeznaczył młodego kapłana na wikariusza do Jaktaru koło Opawy. W Opawie proboszczem i dziekanem był jego starszy brat, ksiądz Mikołaj Sarkander. Następnie powierzono mu podobne stanowisko w Uszczowie, gdzie został aresztowany pod zarzutem udzielania bratu Mikołajowi pomocy w ucieczce z więzienia. W lochach ratusza w Kromieryżu ksiądz Jan spędził 8 miesięcy. Po uwolnieniu wędrował po różnych parafiach jako wikariusz. Najpierw pracował w parafii Chorwaty, następnie w parafii w Zdunkach, gdzie zorganizował misje, na które ściągnął kaznodziei jezuickich. Ta gorliwa działalność sprawiła, że niebawem przeniesiono go na parafię w Boskowicach, miasteczku położonym na zachód od Ołomuńca. I tam ksiądz Jan zorganizował misję, dzięki czemu 50 innowierców powróciło na łono Kościoła katolickiego. Ksiądz Jan Sarkander umiał w piękny sposób łączyć pokorę z gorącym upominaniem się o prawa Kościoła i katolików. Napominał błądzących, pocieszał smutnych, cierpiących i płaczących. Pomagał potrzebującym. W maju 1616 roku biskup ołomuniecki powierzył mu probostwo w miasteczku Holeszów. Od dawna silną była tam gmina braci czeskich. Aktywnie działali także inni protestanci, którzy przez długi czas zarządzali parafią. Dopiero w 1614 roku Władysław Popiel-Lobkowicz, nowy właściciel Holeszowa, zdołał odzyskać miejscowy kościół i przywrócić w nim kult katolicki.
Gorliwy proboszcz zabrał się od razu do pracy i w ciągu jednego roku powróciło do kościoła katolickiego 250 protestantów. Nie powróciły jednak księgi parafialne ani dane dotyczące świadczeń na rzecz kościoła. Stąd wyłoniły się kłopoty, spory i urazy. Doszło do tego, że na księdza Jana urządzano zamachy. Przez pewien czas nie mógł nawet odprawiać mszy świętej. Musiał się ukrywać. Kiedy szlachta czeska, w większości protestancka, zbuntowała się przeciw Austrii, hetman Moraw, baron Lobkowicz i kardynał Dietrichstein, a także kanonicy ołomunieccy i liczni duchowni katoliccy zostali aresztowani, zaś ojcowie jezuici wypędzeni. Nie cofano się przed obrazoburstwem i świętokradztwami. W tej sytuacji parafianie Holeszowa uprosili proboszcza, aby uszedł i schronienia szukał na obczyźnie. Zebrał więc parafian w kościele i odprawiwszy mszę świętą, pożegnał się z nimi, powierzając ich opiece sąsiadów, którzy mogli się czuć nieco bezpieczniejszymi. Potem ruszył pielgrzymim szlakiem do Częstochowy. Przez jakiś czas mieszkał tam u Paulinów. Poczucie obowiązku, jaki nakładał na niego urząd proboszcza, nie dawało mu spokoju. Kiedy wracał w Rybniku u swoich krewnych, dowiedział się, że luteranie zajęli kościół w Holeszowie. Udał się zatem do Krakowa, gdzie zamieszkał w jednym z klasztorów. Wkrótce potem otrzymał list od barona Lobkowicza, który prosił go o powrót na Morawy. W Holeszowie zastał garstkę parafian. Sytuacja polityczna bardzo się skomplikowała. Cesarz Ferdynand II Habsburg zwrócił się do króla Zygmunta III Wazy, by przysłał mu pomoc wojskową w walce z protestantami. Król wysłał mu w odpowiedzi 4000 lisowczyków jazdy konnej pod dowództwem Aleksandra Lisowskiego. Niestety Lisowczycy traktowali tę wyprawę jako okazję do wielu skandalicznych nadużyć. Kiedy znaleźli się na Morawach, zaczęli palić i rabować miasta i wsie. W końcu lutego 1620 roku dotarli w pobliże Holeszowa. Na wieść o ich pochodzie ksiądz Sarkander zgromadził wiernych w kościele, potem zaś wyszedł procesjonalnie Lisowczykom naprzeciw, niosąc Najświętszy Sakrament. Widząc, że do czynienia mają z katolikami, rycerze pozsiadali z koni, oddali cześć Najświętszemu Sakramentowi i zdecydowali oszczędzić miasteczko, w którym, jak sądzili, kwitnie kult katolicki.
Tak to dzięki księdzu Janowi Holeszów ocalał. Ale jego wrogowie zaczęli rozgłaszać, że to on sprowadził Lisowczyków i oskarżyli go o zdradę, a jego niedawna pielgrzymka do Częstochowy została potraktowana jako zakamuflowana wyprawa w celu sprowadzenia obcych wojsk. Został aresztowany 13 lutego 1620 roku i osadzony w ołomunieckim więzieniu. Zaczęły się przesłuchania, w czasie których samozwańczy sędziowie, protestanci, żądali, by przyznał się do winy i wyjawił tajemnicę spowiedzi świętej hetmana Moraw barona Lobkowicza. Ksiądz Jan Sarkander odpowiedział, że z najazdem Lisowczyków nie miał nic wspólnego, a tajemnicy spowiedzi świętej nigdy nie zdradzi. Pytania te były powtarzane podczas kolejnych przesłuchań, a milczenie oskarżonego próbowano złamać, stosując coraz bardziej okrutne tortury. Jego ciało wielokrotnie było łamane kołem. Ponieważ ksiądz Sarkander stanowczo odrzucał zarzuty o zdradę, wobec niego stosowano jeszcze bardziej okrutne formy przemocy, a tortury trwały wiele godzin. Jak poprzednio, tak i teraz kapłan głośno się modlił. Potem oblepiono go jeszcze pierzem maczanym w oliwie, smole i żywicy i pierze zapalono. Stał się w ten sposób żywą pochodnią. Po 3 godzinach tych wymyślnych tortur pijani sędziowie sami zmęczyli się własnym okrucieństwem i opuścili katownię. Wtedy umęczonego kapłana wrzucono do celi. Życzliwi ludzie przynieśli mu wody na ugaszenie palącego pragnienia i próbowali go karmić. Dogorywał tam na słomie przez miesiąc. Ciągle się modlił i jak mógł odmawiał brewiarz. Zdołał jeszcze przyjąć wiatyk z rąk proboszcza z Wielkiego Tyńca. Oddał Bogu ducha 17 marca 1620 roku. Miał wtedy 43 lata, z czego w kapłaństwie przeżył tylko 11 lat. Dopiero po 7 dniach udało się katolikom wydobyć ciało męczennika z więzienia. Ubrano je w szaty liturgiczne i urządzono pogrzeb. Niestety protestanci rozbili pochód. Po tygodniu negocjacji i próśb nadeszło z Brna pozwolenie na pochowanie księdza Sarkandra. Pogrzeb odprawiono 24 marca o godzinie 6 rano. Ciało męczennika złożono w kościele Najświętszej Marii Panny w Ołomuńcu w kaplicy świętego Wawrzyńca.
W 2 lata po śmierci jego brat, ksiądz Mikołaj Sarkander, wystawił mu marmurowy nagrobek z łacińskim napisem, w którym nazwał zmarłego męczennikiem. Wyraził w ten sposób przekonanie ogólne. Już od 1620 roku znajdujemy obrazy potwierdzające kult księdza Jana. W 1687 roku ksiądz Eustachy Schwarz wydał pierwszą biografię męczennika pod wymownym tytułem Rubinus Moraviae, Rubin Moraw. Jego cześć potęgowały rozliczne łaski otrzymane za wstawiennictwem męczennika. Piwnicę, w której był męczony w 1704 roku, zamieniono na kaplicę. Pierwsze próby wyniesienia na ołtarze księdza Jana Sarkandra podjął biskup ołomuniecki kardynał Karol Liechtenstein oraz jego następca kardynał Wolfgang Hannibal von Schrattenbach. W 1720 roku otworzono grób księdza Jana, stwierdzając doskonały stan zwłok. Z chwilą rozpoczęcia procesu przy jego grobie było już około 1200 złożonych darów wotywnych. Papież Pius IX zalecił księdza Jana Sarkandra w poczet błogosławionych 6 maja 1859 roku. Beatyfikacja odbyła się w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. Następnie ciało męczennika spoczęło w złocistej trumnie, nad którą w przezroczystej gablocie umieszczono jego czaszkę, eksponowaną przy bocznym ołtarzu katedry Świętego Wacława w Ołomuńcu. Na prośbę biskupów z Ołomuńca i Katowic w 1981 roku rozpoczął się proces kanonizacyjny błogosławionego księdza Jana Sarkandra. Do kanonizacji potrzebny był cud za jego wstawiennictwem. W 1993 roku ogłoszono dekret o cudownym uzdrowieniu proboszcza skoczowskiego księdza Karola Pichy. 21 maja 1995 roku Jan Paweł II kanonizował go w Ołomuńcu wraz ze Zdzisławą Czeską. Następnego dnia papież udał się do miejsca narodzenia świętego Jana Sarkandra, do Skoczowa, gdzie na wzgórzu Kaplicówka sprawował mszę świętą dziękczynną. Kościół katolicki obchodzi liturgiczne wspomnienie świętego Jana Sarkandra 30 maja. Módlmy się. Święty Janie, czczony na ziemi śląskiej jako męczennik za wiarę, uproś nam męstwo chrześcijańskie. Nieustraszony obrońco tajemnicy spowiedzi świętej, przez swoją prośbę u Boga podtrzymuj w nas zaufanie do spowiednika jako ojca i lekarza duszy. Uproś zrozumienie, jak bardzo nam w życiu potrzeba pokuty i przebaczenia. Pomóż, abyśmy dobrze korzystali z sakramentu pokuty. Amen.